Cześć kochani. Dziś będzie w tym pięknym otoczeniu przyrody o retraumatyzacji, czyli odpaleniu starych traum. Czy to na skutek jakichś wydarzeń, czy to na skutek niewłaściwie przeprowadzonej terapii, jakichś konkretnych bodźców, jakichś przeżyć, tak, jakichś zdarzeń w naszym życiu. Trauma. Ta wczesnodziecięca. Wtedy, kiedy kształtowała się nasza osobowość. Przed dziesiątym rokiem życia, powiedzmy. Późniejsze lata oczywiście są też ważne, czynniki środowiskowe, okres dojrzewania, ale chociażby seksualność przede wszystkim tworzy się w domu wcześniej. I to, co wtedy przeżyliśmy, w jakiś sposób ciągnie się za nami, tak? Pomijam już tematy, które my wtedy wzięliśmy od rodziców, tak? Poprzez utożsamienie się z nimi, często jeszcze w okresie prenatalnym czy w pierwszych latach swojego życia, kiedy bierzemy od nich wszystko, co spływa na nas, jako absolutną normę. Nie znamy jeszcze niczego innego, tak? Bierzemy wszystkie ich uczucia, wszystkie ich przeżycia, uwarunkowania, wszystkie, mnóstwo, tak? Jak gąbka, która chłonie wodę. Ale także później, tak? Przeżyjemy coś i coś, co jest dla nas trudne. Trauma albo nagła, wydarzy się coś. Pobicie, molestowanie, czyjaś śmierć, rozwód, brak, albo przewlekła. Przewlekły brak zainteresowania rodziców, brak miłości, już zmuszanie do czegoś, za dużo lub za mało granic i to jest rozłożone w czasie. No, obydwa te czynniki, no dziecko jakoś chce sobie z tym poradzić, bo jest to trudne i jest to ciężkie do zniesienia dla dziecka. Więc uczucia, które wtedy dziecko ma, dziecko w jakiś tam sposób tak dysocjuje czy rozszczepia, w każdym razie wypycha, nie chce czuć. Czuje coś, czego nie chce czuć, bo jest za ciężkie. I to wypychamy. I tworzymy sobie takich wygnańców naszej osobowości, tak? Od niego oddzielamy się menadżerami, czyli sposobem radzenia sobie. Dla jednego to będzie uległość, dla drugiego to będzie perfekcyjność, dla trzeciego to będzie jakaś przebojowość, dla czwartego będzie to udawanie wesołka, dla piątego będzie to nieczucie, nie chcę nic czuć, więc odgrodzę się emocjonalnym murem, za którego nie będę czuł różnych rzeczy, nie tylko niefajnych, po to, żeby nie czuć tego wygnańca. Jest jeszcze trzecia grupa, strażacy emocji. Trzecia grupa emocji. Wygnańcy, menadżerowie, <laughs> strażacy. Jeżeli kiedyś w życiu menadżer nie da rady i zaleje nas znowu ten wygnaniec, no to wtedy strażak się pojawi, żeby gasić ten pożar, który właśnie się rozpętał, bo nie chcemy. No i strażak, to będą bardzo różne sposoby działania, tak? Bo ktoś się może upić, ktoś może dostać ataku szału, wybuch złości, atak paniki i tak dalej, od której był odgrodzony, ale strażak jest okej, jeżeli będzie działał krótko. Jeżeli przejmie władzę nad nami znowu strażak, no to już <laughs> będzie ciężej, bo ze strażakiem będzie ciężko, tak? I Menadżer to jest sposób radzenia, który działa przez całe życie, ale w pewnym momencie życia może nam ten menadżer zniknąć. On się może sam rozpaść, tak? Ale może zniknąć, o tak. Na skutek jakiegoś wydarzenia, gdzieś na terapii. Fajnie. No ale wtedy musimy się zmierzyć z tym, co jest za nim. No właśnie. Często możemy stracić tego menadżera poprzez coś, co nas odpali, ale często możemy też na terapii, tak? I terapeuta często też może zostawić nas z tym, co dalej, nie? Niech pole pracuje, niech się dzieje. No ale my tutaj czujemy totalny rozgardiaż, nie? I co dalej? No bo wrócił wygnaniec, coś, czego nie chcieliśmy, lęk, smutek, poczucie winy i tak dalej. Wyparliśmy to, przez całe życie sobie radziliśmy, a tu nam to usunięto i hulaj dusza, idź sobie, nie? Przykłady. Czynniki z zewnątrz. Czynniki z zewnątrz, czyli ktoś przeżył jakąś traumę. Powiedzmy, dziewczyna zobaczyła jako czterolatka ojca z siekierą, który pijany wpadł, tak? Poradziła sobie z tym i w jakiś sposób przez całe życie wyparła to, nawet do tego stopnia, że nie pamiętała. Przypomniała sobie o tym 40 lat później, kiedy zobaczyła, jak na ulicy wypadł koleś z nożem. Tak bardzo ją to ostre narzędzie odpaliło, tą siekierę, że przypomniała sobie to. I zalało ją to wszystko. Od tej pory przez całe życie nie czuła tego lęku. Zalał ją wielki lęk. 2. Chłopak, który był molestowany w dzieciństwie. Też akurat on na takim seansie hipnozy, chociaż znam osobę, która na ayahuasce, tak, ściągnięto to i przypomniał sobie to. Co zapomniał, że własny ojciec go molestował. Tak? I też przez pierwszy okres, który trwał 2 lata, totalny rozgardiaż. Poradzenie sobie na nowo z tym. To wymaga poradzenia sobie na nowo z tym, co przychodzi, już w inny sposób. Bo to zapomnienie to często był taki nieadaptacyjny sposób, a to nadal nas z podświadomości gryzło, tak? Zawsze czuliśmy, że coś jest nie w porządku. Trzeci przykład. Osoba, która w dzieciństwie weszła do ojca, który był myśliwym i zobaczyła, jak on grzebie, rozbiera sarnę, flaki i tak dalej, tak? A że bardzo ta osoba chciała jako dziecko, czterylatka, akceptacji tego ojca, totalnie zamarła. Zamarła. To obrzydzenie, ten lęk odgrodził się. I odpala się to po 40 latach w restauracji, kiedy widzi tatara. Do tego stopnia, że musi iść się położyć na ziemi, tak? W łazience, na zimnej ziemi, żeby nie czuć tego. Jeżeli chodzi o terapię, <clears throat> mnóstwo ludzi pójdzie Czasem terapeuta potrafi wydobyć to, tak, ale zostawia daną osobę, tak? Ściąga menadżera, który ktoś na przykład molestowany radził sobie jakoś, ściąga. I ten ktoś wychodzi od terapeuty i koniec. I jest przez całe życie mógł uprawiać seks, ale w tym momencie menadżer został ściągnięty. Obrzydzenie przed tym, co było robione z osobą molestującą, wróciło. I koniec. I dana osoba już przestaje, traci zainteresowanie seksem na stałe. Na stałe, tak? Podobnie inna osoba przychodzi, której przekraczano granice z dzieciństwa. Przekraczano, bardzo nadużywano, wymagano, tak? Ktoś musiał być takim dzieckiem na baczność, świadectwo z paskiem, jeszcze wtedy nie wklejano w internet tych świadectw rodzice, ale chwalili się sąsiadom i tak dalej, no to musiał mieć świadectwo z paskiem, tak? Bo bez tego nie osiągniesz nic, twoje życie będzie nic nie warte. No i ktoś taki był. Żeby nie czuć tej bezwartościowości, jeżeli nie dostanę dobrych ocen, jeżeli nie będę taki jak rodzice, no to wyprę. No okej. Menadżer to jest tak, będę sobie radzić. Ktoś to usunął, nie? Czy samo się usunęło. I te nadużycia, to, że ktoś musiał być taki, powoduje, że w tym momencie jakakolwiek krytyka od kogokolwiek, cokolwiek mi ktoś każe, nieważne, każe, prosi, tak? Dzieci, partnerzy, partnerki, pracodawcy, otoczenie, przyjaciele, rząd. Nie! Nie i na wszystko nie, tak? Totalny opór. Będę widział wszędzie tutaj zagrożenie. Ludzi, którzy mną będą chcieli manipulować. Tak jak w dzieciństwie dziecko było manipulowane przez rodziców, którzy postawili za dużo granic. Tak teraz ja widzę za dużo granic i jak są bardzo przekraczane. Tacy ludzie bardzo często idą w różnego rodzaju tematy typu dookoła jest zły Matrix, który chce mnie zniszczyć. Świat jest zły. Istnieje spisek reptilianie, masoni i tak dalej, jakieś narodowości, tak, którzy chcą mnie zniszczyć. Tak, więc ja teraz muszę postawić granice, bo w dzieciństwie nie mogłem. Bo w dzieciństwie ktoś nie mógł, tak? Podobnie, jeżeli ktoś był w dzieciństwie pozostawiony przez rodziców, opuszczony, no to w jakiś sposób sobie radził. Ale bardzo często, jeżeli to znika, czujemy znowu dojmujący ból małego dziecka, które nie ma przy sobie rodzica. Często jeszcze w fazie wcześniak bez mamy, tak? Po porodzie odstawiony od mamy, tak? Półroczne dziecko, przy którym nie ma mamy, tak? Później już mama i tata po drugim roku życia też, tak? Nie ma, odstawiony, ktoś porzucił. I teraz bardzo lgniemy do innych osób, do partnerów, do innych ludzi, do dzieci, zalewając ich sobą i często powtarzając różnego rodzaju schematy własne z dzieciństwa.
Bardzo często radzimy sobie z tym przez całe życie, a w końcu przychodzi to dojmujące poczucie, bo schodzi ten menadżer i nas zalewa, tak? W każdym z tych przypadków przez pewien czas jest wielkie cierpienie. Czasem zostaje usunięty menadżer, zalewa nas coś, czy poczucie przekraczania naszych granic, czy poczucie samotności, tak? Czy tutaj jakakolwiek konkretna trauma, tak? Przed siekiera, molestowanie, mięso, to sprawia, że jest to nie do zniesienia. Radziliśmy sobie przez całe życie. Czasem to się układa samo, pole nas prowadzi, tak? Natomiast czasem możemy w tym utknąć. Niektóre rzeczy w dzieciństwie, zwłaszcza na terapii, kiedy przeżywamy ponownie różnego rodzaju traumatyzujące nasze doświadczenia z dzieciństwa, potrafią wywrzeć na nas paradoksalnie niekoniecznie pozytywny oddźwięk, jeżeli nie są dokończone. Jeżeli my przeżywając te rzeczy nie jesteśmy stamtąd, w różnych technikach, zabrani, ta scena jest dokończona, dokończone jest na oczach małego dziecka, jego krzywdziciele się dowiadują o tym, tak, od nas dorosłych. Czasem jest to pozostawione i ktokolwiek, terapeuta mówi, niech płynie. Tak, tylko że wychodzi osoba, której otworzono puszkę Pandory, która była zamknięta, tam bulgotało, ale sobie jakoś radziło. Otworzono i pozostawiono z nią otwartą, a z niej wychodzi robactwo, nie? I ktoś idzie i okej, czasem się pozbiera przez krótki czas, a czasem to może trwać latami, tak? I zablokuje się, tak? Czy na partnerstwo, czy na seks, tak? Czy na przeżywanie jakichś tam emocji, tak? Czy na kontakty z innymi ludźmi. Czy ogólnie odgrodzi się lęk społeczny, pojawi się jeszcze będzie bardziej natężony, tak? Czy z kolei odwrotnie, rzuci się w wir zabaw, zanurzy się w alkoholizm, tak? Do którego też miał nieprzepracowane i teraz ruszyło. Oczywiście to jest jak klocki domina, jeden porusza drugi, terapeuta o tym nie wie, natomiast podkreślam, bardzo często czy życie, czy różnego rodzaju niewłaściwie przeprowadzone terapie mogą nas zretraumatyzować. I jesteśmy pozostawieni z czymś, co zostało otworzone, a nie zostało dokończone. Nie zostało nam pokazane, w jaki sposób my możemy iść dalej. W jaki sposób my możemy dokończyć daną naszą historię, dany nasz rozdział, który przeżyliśmy w trakcie terapii, jeżeli jest to terapia, która sięga do przeszłości. Natomiast zostało to pozostawione i my ponownie Zobaczyliśmy film, który widzieliśmy naszymi oczami na przykład 40 lat temu, ale nie zostało to dokończone, tak jak wtedy. Z tym, że wtedy sobie jakoś tam poradziliśmy, tak? I nieśliśmy ten sposób radzenia sobie, często taki trudny, nieadaptacyjny, ale jakoś sobie radziliśmy, że nie zwariowaliśmy, kolokwialnie rzecz biorąc wtedy. Nieśliśmy to przez całe życie, aż w końcu znowu albo nas coś odpaliło, albo gdzieś tam na terapii i teraz stanęliśmy do tego ponownie. I czasem weszliśmy znowu w wielki ból, pozostając w nim, albo często znowu wypierając. Nie, to ktoś mi zrobił, to gdzieś tam, nie? W każdej teorii spiskowej jest ziarno prawdy, tak? Natomiast podkreślam, znam niesłychaną ilość ludzi, którzy różnego rodzaju teorie z zagrożeniem z zewnątrz wykorzystują do ponownej psychologii. To nie moje, to nie moje, to ktoś mi zrobił. I znowu jest w pozycji ofiary, a tu jest reptilianin, zły rząd, system i tak dalej, a tam są kaci. I jest to przeniesienie schematu z dzieciństwa, gdzie katem był rodzic czy jakiś tam oprawca, my byliśmy ofiarą. Teraz znowu my już jesteśmy, tak? A tutaj dookoła są ci źli ludzie, tak? Ostatnio celebrytka pewna poruszyła temat, tak? Jak tutaj strasznie są ludzie, którzy nie są ludźmi, nie? I mówi to w imię świadomości, tak? Która płynąc z serca w zasadzie mówi, że wszystko jest na poziomie miłości, tak? Piękno jest w oczach patrzącego. Jeżeli ty widzisz w kimś reptilianina czy kogoś złego, to ty to widzisz. Nie wiem, kim on jest, nie? Hitler, który zamordował 50 milionów ludzi, czy Stalin, widzę w nich złych ludzi, tak? Ale widzę w nich też przyczynę tego zła, głęboko skrzywdzone dzieci i to w najwcześniejszych latach, tak? Zawstydzane, osierocone i tak dalej, które przetworzyły to dalej. To ich nie rozgrzesza. Natomiast szukam przyczyn, tak? A ktoś może powiedzieć reptilianie albo źli ludzie, tak? Albo nie ludzie, nie? No okej, nie? My szukamy przyczyn, żeby takich Hitlerów i Stalinów było jak najmniej, tak? Żeby w ogóle nie było, bo analizując dzieciństwo Putina też dojdziemy do różnych mocnych rzeczy. Okej, ale ja nie o tym. Ja o tym, że coś, co kiedyś było, zaszło ciężkiego i my sobie z tym poradziliśmy w sposób, przyjmując jakąś swoją pozę, tak, jakiś sposób radzenia, perfekcjonizm, uległość, złość, mur emocjonalny, tak, kompensacja, czyli udawanie kogoś innego, jak Jim Carrey udawał wesołka, miał głęboką depresję.
I idziemy z tym przez całe życie, aż nagle to odpada. Albo samo, albo na skutek jakiegoś wydarzenia, albo na skutek terapii. I często, jak to odpadnie, znowu stajemy do tego strasznego wydarzenia, które w jakiejś formie należy dokończyć, należy dopiąć, nie zakrzywić przeszłość, dokończyć naszą reakcję na to, tak? Techniki są różne, tak? Czy IFS, różnego rodzaju ustawienia systemowe, praca z wewnętrznym dzieckiem, psychoterapia systemowa, także inne nurty. W każdym bądź razie ma to być przeprowadzone fachowo, gdyż bardzo często ludzie są pozostawieni potem i właściwie z niedokończonymi tematami, które na nowo zostały rozgrzebane i zostawione. Bardzo często świadomie, bo pole dokończy. <laughs> Może dokończy, na pewno dokończy. Tylko chodzi o to, żebyśmy, no mamy jakąś określoną ilość czasu na tym świecie, tak? Żebyśmy żyli cudnie, bo chyba o to chodzi. I tego wszystkiego życzę Wam, sobie. Jeśli ten filmik jakoś Wam pomógł, to polajkujcie i czy udostępnijcie, podzielcie się. Jeśli macie jakieś pytanie, to śmiało. Słuchajcie, wszystkiego dobrego. Idę żyć. <laughs> Cześć, hej.